No kochani, jesteśmy w Polsce na 40, około 1 godzin. Jest tak fajnie. Idziemy na sesję, więc plan cały czas egzekwowany tutaj. Nie mam siły w ogóle, ale no. Chciało się być szalonym, to się teraz zbiera żniwa. Załatwiam sprawunki teraz dla Emi, dla siebie. Zamówiłam sobie kawkę i czuję się taka busy w wielkim mieście. Normalnie metropolia. Kawka bardzo fajna i fajnie jest wypić coś innego niż zwykle. W tym sensie, że smak naszej kawy znam bardzo dobrze i ona nie należy do najlepszych. Więc jak jestem w mieście, to fajnie jest spróbować coś nowego. Ale pachnie! Słońce, pokażmy to, pokażmy to, Boże!
Zjadłam dużo pysznych rzeczy, świętowałam podwójne urodziny. Bardzo dużo się działo przez te 39 godzin, a teraz już mogę sobie odetchnąć, zjeść naleśniki i wychillować sobie w niedzielkę. Wszędzie tutaj jest lawa. Adaś mówi, że z ostatniej erupcji.
Ta droga była zalana i ją odświeżyli.
Zalana lawą. Trzeba tak dość, wiesz, uściślić, bo normalnie taki komentarz nie oznacza lawy, nie?
Kiedy wy się urodziłyście? Smyki 2?
<laughs> Ju.
Hmm? Jezu! Jak ja mam nagrywać, jak wy mi plujecie ciągle tu? A ten, patrz.
Muchy pluj.
I will do the next window if you want. Bo mam chyba otwarte.
A to trzeba przerobić, nie?
No właśnie widzę.
To soak it and then scrub it and then soak it.
Tam się dzieją prace. Tu się dzieją nerwy, tu się dzieją ewidentne. Krowy nie chcą być już na dworze i dlatego są takie głośne podobno. I to nie chodzi o dziś, tylko to chodzi ogólnie już o sezon. Że jest im po prostu za zimno. I one tu nie chcą być. Cześć! Lołki straszne. I <laughs> weszłam w kupsko jakieś wielkie, bo śmierdzi. <laughs> Nie mogę z siebie. Ja tu jestem po prostu chodzącym cyrkiem. Babcia to będzie się ze mnie śmiała. No ale co? Tutaj o. Jesteśmy już w Reykjaviku. Szymon poszedł do Ewelinki się zrobić nabóstwo. Ja muszę skoczyć do papierniczego po Bristol jakiś tam, bo chciałabym zrobić zdjęcia dla takiej islandzkiej marki biżuterii i chciałabym w końcu przełamać tutaj jakąś barierę kontaktu z islandzkimi tutaj, no markami w sumie w zasadzie. No i zobaczymy. No i coś tam zjemy, pizza i w ogóle fun, może basen, może coś. Widzimy się z Adasiem. Więc zobaczymy, jak się ten dzień cały rozwinie tutaj. Czemu jesteś w czapce?
Nie ma efektu przed.
Aha. Jakiś tam był.
Fajnie, no. Ładnie, ona to potrafi. Ale łapką sobie świat zasłoni, <laughs> ojejku.
Uleć. Zapomniałam nagrywać wszystkiego. Już kończę jeść loda. A Szymon ma najbardziej islandzką, w ogóle najbardziej islandzkie jedzenie kupiliśmy ever. Te lody były bardzo islandzkie. Trzeba uwierzyć na słowo.
Taste test hot doga. Lody.
<laughs> Świetnie. U takiego pana kupiliśmy i w ogóle tam śmieszne jedzenie było, na przykład zwykły makaron z masłem i chyba ze szczypiorkiem był do kupienia.
A ledwo mówił po angielsku. A to nowość.
Ale to chyba dobrze właśnie świadczy, że... O, to był mój pierwszy bonus, do którego chodziłam. Niestety żadne z nas nie kupiło islandzkiego swetra. A u tej dziewczyny od pierścionków było super fajnie, miło i w ogóle. I te pierścionki są śliczne i chcę je wszystkie. Co jest problematyczne, bo kosztują dużo. Chociaż tak około 500 zł w górę, zależy za jakie. No to jest chyba taka standardowa jednak cena za takie rzeczy. Kupiłam takie coś, co chciałam sama wydziergać, ale nie oszukujmy się. Zajęłoby mi to milion lat. Więc przynajmniej teraz mam od razu. No i sobie spacerujemy.
Born in Iceland. Może to jest zrobił.
Już go zjadłeś?
Hmm? Już nie wiem. <laughs>
Łozu. Łozu. Masakra w ogóle. That escalated quickly.
Oh, we're waiting. We are waiting.
Yeah. Part. O, widzisz, masz bardzo dużo majonezu. Mówiłam, powiedz, że nie możesz jeść majonezu, pan nie wie. Pani, taki hot dog. G, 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 g. I co?
Spoko.
Lepszy czy gorszy?
Ale parówny nie ma.
Jaki?
Bezparówowy.
Nie ma... Aha, bo ty masz taką sieczkę. Ja pewnie też. Ja mam cebulę tylko.
Nie warto. Myślałem, że będzie hot dog i no to wszystko.
Mhm.
Dodatki.
Ja na razie miałam samą cebulę.
Ale ogólnie dobry jest.
Trzeba zawsze wszystkiego spróbować.
Tu też jestem na nie. Ja oczekiwałam parówy. To jest taka sieczka i w tej sieczce jest jeszcze chips. Wow. Więc jedziemy teraz <laughs> dalej. Będzie filmik od parkingu do parkingu, nic pomiędzy.
Okej, to tutaj urodziny Natalki. Zaprosiłam Adama z mojej klasy i Szymona. A to jest tort. Dół.
Zazdrościsz? Nie widać na tym zegarku. Kawki? No co? Ale jestem szczęśliwa teraz.